Siemanko, siemanko, jestem Vertez, ze mną jest BoBiX.
Elo, elo! <laughs> Jaki wstęp!
Tak, słuchajcie, BoBiX zaproponował, żeby dzisiaj były TNT Gamesy, słuchajcie.
No, to jest... Kurde, pamiętne czasy, tutaj się wygrywało, przegrywało się też czasami. No ale więcej się, no przegrywało. Dobra, nieważne, zaczynajmy już to, Arek. <laughs> Za 10 sekund.
Zaczynajmy. Zaczynajmy, zobaczymy, zobaczymy. Słuchajcie, nie wiem, kiedy BoBiX to wstawia, ale to wstawiam w swoje urodziny. O, <laughs> odcinek.
O, to ja pewnie wstawię dzień wcześniej.
O kurde.
<laughs>
Słuchajcie, urodzinowy powrót normalnie. Ty.
A, urodzin. O!
Wow, tu gościu rzucał tymi.
A! Kurde, zapomniałem, że tu się chodzi, dobra. <laughs> Nieważne.
No nie, przez ciebie spadłem.
No, no, no.
Ciulu.
O! Ale jestem na ostatnim tym pomocy. Czekaj tutaj, czy nie sprintuj, tylko to trzeba tak na spokojnie. Na spokojnie.
<laughs> Zapomniał, że się chodzi. Czup? <laughs>
No bo ja myślałem, że to pierwsze, to wiesz, to wszyscy spadną od razu na dół! O, kurde! Aj!
Spadli. Tak jak ty.
Spadłem. Ale dobrze, że mam tu podwójny skok, ale i tak mi nic nie pomógł. Ja wiesz, ja zapomniałem, ja myślałem, że na początku jak jest to małe, to się otworzy i wszyscy spadną jakoś, a to a jednak nie.
Ale spoko, BoBiX. Mhm. Ale BoBiX, spoko, powiem tyle. Nie jesteś ostatni. To jest najlepsze pocieszenie ever, że nie jesteś ostatni.
O!
Pamiętaj. Co by się nie działo.
No tutaj widzę, spektatuję cię, ale tu skaczesz, kurde.
<laughs>
Co? Ty jeszcze jesteś na pierwszej.
Nie, ja na drugie, bo spadłem, bo się śmiałem wtedy. Z twojej akcji.
Ale tu nie widać pierwszej. A, bo ta pierwsza to była ta mała, nie? No, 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 nie to, no.
Aha. Mała, mała.
Wow. To ja nawet jak latam, to spadam z tej mapy, kurde. <laughs> No. A, dawno się nie grało, wiesz, zaraz wygram.
A bo mnie ciekawi, czy w 4K, jak mam to nagranie teraz, to czy wreszcie nie będzie się rozmazywało? Bo zawsze tutaj TNT Gamesy mi się rozmazywały, kurczę, na 1080p, na 720p, jak to się kiedyś nagrywało, no nie?
No, no, no.
To zawsze to się, kurczę, rozmazywało. Zobaczymy, teraz w 4K, ale spadłem <laughs> kilka poziomów w dół.
Ale drugie miejsce.
<laughs> Tak po prostu, no, zacząłem klikać spację, tak o, za późno.
Eee.
No ale kurde, miałem szansę, wiesz, bo jeszcze dużo było tego. <laughs> Tylko kurde, dwa, całe, czekaj, z drugiego poziomu tego spadłem na sam dół. <laughs> Ale to nieważne. Kurczę, tak te duże mapy były kozak, bo tam dało się tak fajnie
No, a teraz nam dał jakąś małą.
popociskać.
Dobra, bow spliff. O!
Czy Bowspliff?
Ty tego, no to jest fajne, to jest to.
No dobra.
To tu gdzie się właśnie strzelało i z reguły się praktycznie od razu odpadało.
No, no, no.
Takie tam. <laughs> Zobaczymy. Zobaczymy, jak tam pójdzie. <laughs> Kurde, powrót po latach. TNT Games.
Powrót, powrót TNT.
<laughs>
No, łapeczki w górę trzeba zostawiać, to kurde.
O, widzicie, jak już bobix mówi, no to trzeba zostawić łapeczkę w górę, to już po prostu konieczność.
<laughs>
<laughs> No, to powiem ci, że ta ręka w miarę duża. Ciekawie, ciekawie, bo pamiętam kiedyś, jak były te był splify tutaj, to było takie malutkie i kwadratowe i się szybko odpadało dosyć.
No, takie ma, no.
<laughs>
Teraz to wielka arena. I będzie wybuchanie. Kurde.
Dobra.
Tylko lipa, że się długo czeka.
No niestety, ale no cóż. No bo wiesz co, bo tutaj na TNT Runie dużo osób wbija, tutaj też nie wszyscy.
O, 10 sekund.
Wolniej odlicza prosto. No tam właśnie też z prawej strony było napisane, że jest więcej czasu, żeby inni gracze, którzy nie dołączyli, mieli możliwość właśnie wbicia tutaj, wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Taki bajerek.
3, 2, 1. Dobra, elegancko.
Let's go!
I pyk tutaj. I ty. Nara, nara wam.
Woo!
Nara wam.
To jaki cheater, kurde.
Nara. Nara. Wow, ale blisko mnie było.
Tu gościu cheatuje, nie?
Zawsze na tych minigierkach. Ja nie wiem, jak można czytać na minigierkach, no.
To trzeba mieć nie po kolei w głowie.
Kurde. Ja rozumiem, nie wiem, w GTA sobie wpisać AE mi, ale żeby w Minecrafcie cheatować, to już naprawdę.
O kurde, gościu w milion strzał wystrzelił. Jaki cheater. No kurde, to już trzeba mieć...
<laughs> Przegryw, no.
Może lepiej, to już... Wow, to już <laughs> trzeba nie mieć ręki. I wpadłem w pojedynczą dziurę, taką 1 na 1.
To jest level zaawansowany. Do takiej osobie to jeszcze brakuje, byle, jakby były cheaty do Painta, to by używała. A może już używa.
Dobra, bobix, trzymam kciuki, słuchaj.
Dobra, ja jeszcze, wiesz, jeszcze nie przegrałem.
Nie zrób to co ja, że w pojedynczą dziurę wlecisz.
Znaczy się, ja nic nawet nie gadam, że tego, bo to zawsze jak się gada, to się przegrywa. Kurde, takie, że, wiesz...
No tak. Dlatego youtuberzy zawsze mają gorzej, bo my musimy coś gadać, nie? Na odcinkach.
No, ale nie, że o, tutaj jeszcze nie przegrałem i zawsze jak powiem, o, jeszcze nie przegrałem, to zaraz spadam. <gasps> O, właśnie tak by było.
O właśnie, atakuje cię typ.
O, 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 o.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Nara, co wszyscy na mnie? Nara wam. Ha!
Ty nie strzelaj się z nimi, bo zaraz cię zastrzeli, bo tutaj gościu cię mocno atakuje. Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
A co, ty spadłeś?
Tak, już dawno. Mówię, w dziurę 1 na 1 wpadłem.
<gasps>
Tak po prostu. Tak się chamsko wrąbałem. <laughs>
Nara ci, gościu.
Co ten Bobix na farcie leci?
O! Ej! Escape mi się włączył. Dobra.
<laughs> Weź od tego typa uciekaj, bo on się na ciebie sfokusował, wiesz? Tak dosyć mocno.
Nara ci, nara ci. Bo ja go zrzucę zaraz, zobaczysz. Ja też mam na niego fokus.
Dawaj.
Jak nie spadnę sam.
<laughs>
Nara ci tam.
Jakiś bot się ciągle tepa na ciebie, wiesz? Bez kitu. Chyba że on cię jakoś spektuje tutaj.
<laughs> Ale mam miejscówę! Dobra, miałem miejscówę.
Dziwne to. Autoteleport?
To sobie możesz poszczelać.
Na ciebie to mam autoteleport? A, to on tak się spektuje.
Po! Po! Po, jak on...
Dobra.
Oto cwaniaczek.
Dobra, słuchaj, widzę z twojej perspektywy wszystko.
Oto cwaniaczek. Jest! Spadł!
O!
Spadł, ale go zrzuciłem ładnie!
Dobrze, dobrze, Bobix.
Widziałeś? Mówiłem, że go zrzucę. Mówiłem, ja tu... Plan dobry był.
Dobrze. Ten to skozaczył. Chyba ktoś w ciebie strzela, chyba.
Spoko, spoko. Ten. Który prawie spadł.
Tylko uważaj, bo on teraz na ciebie poluje. Nie, nie poluje, dobra. No dawaj, dasz radę, dasz radę. Powiem tyle, trzy osoby zostały, także masz podium. Tak tam ktoś wyleciał, chyba na haksach. Albo nie, bo to na spekcie mógł ktoś latać. Dobra, nieważne.
Nara ci.
Ej, co tu tak dużo Polaków tutaj, halo? Już kolejny wpis.
O, tutaj. No, nara ci! O, tak, tak, se poszczelaj. No, se poszczelaj tam. Tak! Oni się obydwaj na mnie sfokusowali. Nie! Ja co zrobiłem?
O,
Bo byłem w presji i chciałem uciec.
no i...
Kurde, nie przemyślałem akcji.
Wiesz co, chodźmy TNT rany porobimy. <laughs>
Dobra, dobra. O, trzecie miejsce!
No kurde, ja ci mówię. <laughs>
Trzecie miejsce, to się...
TNT Run, słuchaj. Tutaj ci lepiej szło.
A, no, o.
O, duża mapka. Ty, pamiętam tą mapkę. No i dobra.
Dobra, tutaj to.
Dobra, no to polecimy.
O, to jest ta duża fajna, no.
I mamy pełną mapę, słuchaj. <laughs> O kurde, co tu się będzie działo?
Przypał, przypał, przypał. Dobra, tutaj to wiem, że już się chodzi i...
Co tu się będzie działo?
No i od razu... Ale sieka.
O kurwa.
<laughs>
<laughs> Jakiś gościu spadł od razu na dół. W tym samym miejscu.
Pyk.
Co się śmiejesz, bo <laughs> sąsiad wjechał na tereny?
Pyk.
Ale mi, ej, zagroziłeś mi.
Ja ci zagroziłem, ja sobie spokojnie idę. O, tak jak ten gościu, co mi przebiegł właśnie przede mną. Niepotrzebnie.
O nie, jestem na dole. O, widziałem cię.
Wow, wow. Ej, bo tu zajeżdżacze są, halo. Zaraz was zajadę, to będzie, halo. Jak się nie robi, idę tutaj.
Dobra, tędy, tędy, tędy.
O, cheater daj, ogarniasz? Ktoś miał cheaty i zginął. W miarę szybko.
Pff. Nie dość, że cheaty, to jeszcze zgin. No jak można na cheatach? Wow, wow.
No mówię, no bo wiesz, to cheaty mieć to jedno, ale poprawnie na nich grać to drugie. No i patrz, jak mnie Ej, tego się nie spodziewałem.
Co przegrałem? <gasps> Jak mi? Ej, nie, nie!
Czemu double jump?
Jestem na samym dole, no.
No. Spamuję double jumpem i mi się tylko jeden odpalił, a kiedyś tak fajnie dało się uratować. Come on! Ej, weź spadnij, chodź na kolejną arenę. <laughs>
To spaść? No akurat i tak mi zategował. No to kolejna.
No i widzisz, idealnie, halo.
Kurde, ale my się zgrali teraz.
<laughs> Dobra, tu będzie lepiej, ja wam mówię, tu będzie lepiej.
Będzie lepiej?
Trzeba uważać na zajeżdżaczy, kurde, bo oni tak chamsko lecą. Zajeżdżają drogę, nie?
No, no, no.
Się robi problem.
<gasps> Oni biegają jakby, nie wiem, ich z zoo wypuścili dżungli.
No na pewno to zrobili.
<laughs> O, widzę cię tam. O, ale by mi...
No kurde, ty pobiegnie idealnie tak jak ja, no nie? To jest przerąbane.
O! Kurde, spadł. No, nara ci, dobrze, że miałem double jumpa.
Dobrze, bardzo się cieszę.
Bo oni mi specjalnie zajeżdżają. Ja im też będę zajeżdżał. Pa.
No tak, no kurde, no rób to, no, bo są denerwujący i trzeba im zajeżdżać drogę za to. Tak, hej kolego, denerwujesz mnie i sobie sam zrąbałem akcję, bo stwierdziłem, a pójdę w miejsce, gdzie na pewno mi się uda zrobić fajnego parkura. Nie, nie udało się zrobić.
A tutaj to... Tak, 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 o.
<laughs> Mało czas.
Tędy, dobra, teraz tu se skoczę tu, tu se skoczę tędy, tu tak, tu tak, tu tak, tu...
O, mam kogoś do zajechania drogi, czekaj, poluję na niego właśnie.
Wow! Tak, tak.
O nie, Bobix, jak mogłeś? <laughs>
Co? Zajechałem ci drogę?
Nic, nic, tak.
O, sorry, bo ja nie patrzę.
Nie, chciałem skoczyć na jeden klocek, na który wskoczyłeś wcześniej.
<laughs> A.
Dobra, dobra. No nic, wypadłem z formy, słuchajcie. <laughs> Znowu jest czas nagrywania TNT Gamesów, bo formy nie ma.
No, po takim czasie to... O! O!
O, a temu double jump działa, kurde. Tak próbował się uratować. Chociaż kurczę, próbował, a nie to co ja wtedy.
<laughs>
<laughs> Próbuję się uratować, to tylko raz mi podskoczyło i tak, nie, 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 sorry kolego.
Dobra, tędy, tędy.
Takich ułatwień my nie prowadzimy na naszym serwerze.
Tutaj, tutaj. O nie, to ten zajeżdżacz.
Za mało graczy nas.
Nara ci, gościu tam. No pa! Jak chamsko mi zrobił! Ty spadł, przegrałem arenę. Ten uważaj w tego z tymi ogniami.
No właśnie te też mnie, kurde, taki denerwuje jeden.
Ten co, kurde, on ma głowę creepera ma.
No, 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 to on, bo właśnie musiałem tak taktycznie zrobić wycofkę w pewnym momencie, bo on mi tutaj wlatywał pod, że tak powiem, pod nogi.
O ten, o ten tutaj, no. O, spadł, dobrze mu.
Dobrze, ale on może się jeszcze uratować. Nie, odpadł. Dobrze, widzisz, Bobix, pokonałem go.
No.
Jego własną bronią.
A! Elegancko.
Kurde.
No, tutaj.
Powiem ci, że jak spadasz na sam dół tak w miarę szybko, tak jak ja to zrobiłem, no to się tak trochę ciężko zaczyna robić.
<laughs> No.
Pyk, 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 pyk. W sumie taki fajny parkour tutaj się <laughs> robi. Na późniejszym etapie to już trzeba mieć troszeczkę skilla, że tak powiem, żeby generować dobre jumpy.
<laughs>
To sam sobie koleś chodzi po powietrzu, tak elo, co tam u was, kumple? Ale zrąbałem, ale zrąbałem.
No, elo.
O, parkour dobry, dobry.
No, ja tutaj widzę to.
Słuchaj.
Dawaj. Jest trzech graczy.
Kurde, ligę Minecraft trzeba zrobić i kurczę tam parkura dać.
Wszyscy są na dole. No.
Ty, z tego co widzę, to jestem już na podium.
Raz, dwa, trzy.
Uuu. Ło, odpadłeś! Ja też odpadłem, będę drugi. Dobrze. Jak to? On nie odpadł. Ty! Ty, no kurde, chyba gościa zaspektuję. Bo było, że
Ale on spadł w dół.
Bo tam widziałem, że było trzech, odpadł typo, no nie, koło mnie. Widziałem, że spadał i nagle ja patrzyłem i tak nie wiem. Dobra, nieważne.
Ale pa, on jest na samej górze się znalazł.
Co ty gadasz?
Znaczy się on jest na tym górnym, no bez kitu, no. On jest na górnym, a był na dole.
Mhm.
Tam z nami biegał. Pa, on... Co on robi? On ma jakieś latanie.
Jakiś ultra double jump. Czekaj, go trzeba spektować. On tu jakiś...
Dobra, teraz już jest na dole.
No, czekaj, czekaj, czekaj.
Ten jakiś mar coś tam.
Halo, bo to mnie tu nie pasuje. Na X-rayu grają, na pewno.
Ta, i to jest dziewczyna, ale koksi. Opa, i spadł? O, dobra, spadł.
O. No i dobrze, dobra, trzecie miejsce.
O, trzecie miejsce.
Może być. <laughs> Może być podium.
A, kurde.
<laughs> Jak jest podium, jest impreza, nie?
To jest podium, jest impreza.
<laughs> No.
A jak?
A nie, kurde.
O.
Tutaj będzie dużo, dużo, że tak powiem, koszenia. <laughs>
Tutaj to od razu idę w róg. Ten, o i tędy.
Tylko pamiętaj, BoBiX, nie stój w miejscu.
<laughs> No wiem. Nie no, tamto to mnie zmyliło, bo takie małe było.
Bo to też nie będzie dobre.
Ale teraz to... Coś czuję, że będzie podium.
Teraz dasz czadu. To będzie twoja runda, tak?
No, coś czuję, że będzie podium.
Dobra. Zobaczymy, zobaczymy. Czekamy. 3, 2, 1. Let's go. Pędz.
Nara! Ło.
No i po co się tam ustawiałeś, skoro cię teleportnęło? <laughs>
O! Ja sobie tutaj na spokojnie, no.
Pobiegniesz za mną.
Tutaj, tutaj. Każdy bloczek jest ważny, żeby nie pominąć.
To zrobię tak, żebyś tu miał problem. Znaczy nie, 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 nieważne.
Dobra, ja sobie jednak zmienię kierunek trasy.
Czyli jednak dotarłeś tam do miejsca, gdzie trochę ci zniszczyłem.
<clears throat> No, to też.
<laughs> Zastanawiałem się, co zrobisz w tym momencie. Tak widziałem, że biegłeś na rogu.
Hopa, hopa, hopa.
Nie, bo jak ty będziesz chciał zawrócić, to ja będę w tym i spadniemy obydwoje. To też jest... To lepiej zawrócić.
No, jest taka opcja, żebyśmy tak zrąbali ładnie. Pec, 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 pec.
Ole mu chamsko!
No to
Ej! No co za kurde, żebyś zginął tam, nie? Wow, wow, wow.
O, mam achievementa.
Ja nie wiem, jak on to... Ja nie wiem, jak oni to robią.
Banker. Ale co robią?
No ja idę tak, że za mną znikają... Kurde. Aj, cholerny double jump. I ten... Jak ja bym... Znikają mi klocki za mną, co nie?
No.
No a gościu nadal biegnie, to już powinien spaść.
A wiesz co, bo to jest taki trochę lag i u niego jeszcze są te bloczki tak naprawdę, wiesz?
No co za...
Już też w niektórych minigrach się na tym przekonałem, że nie można ufać takim rzeczom, bo na przykład jak ty już za nim biegniesz, no nie, to ty spadniesz. <laughs> Ale jak typo tak robi, to jest inna jumpreza wtedy.
Ach, chciał mi przejechać i to ten sam, to ten sam.
To dobrze mu tak generalnie. Co nie?
No. Nie ma co to za zajeżdżanie mi drogi. Opa, tędy.
Pum, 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 pum.
O! Oj, kurde!
Oj kurde. Jakieś grube imprezy tam są u ciebie.
O nie, od niego to ja uciekam. Nara ci gościu tam.
Co ja zrobiłem? Kolejny double jump. Dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Bo przez chwilę myślałem, że nie doskoczę, jednak doskoczyłem i double jump mnie tutaj trochę zniszczył. Po czym go użyłem ponownie, żeby się uratować. <laughs>
Gościu, idź od moich klocków! No.
To moje klocki Lego, oddawaj.
Moje, oddawaj!
Co ja <laughs> Ja to po prostu, <laughs> no, jestem mistrzem w to wszystko.
O, 8 graczy. Ciekawe.
Jestem po prostu mistrzem. Spadłem z najwyższego poziomu właśnie dopiero. Jestem obok ciebie.
No nie, nie, proszę, nie! No to już po podium. A tak mało brakowało!
A ile? Aha, że jeszcze jedna osoba by padła i te podium, tak?
No, mówiłem, że coś czuję, że będzie, ale no.
No tak. I przeczułeś to normalnie.
Czułem, no. No.
<laughs> Przeczułeś.
Kurde. Bo chciałem zrobić super akcję taką, że ja tutaj sobie i zrobię double jumpa, ale źle wymierzyłem to.
No. Mhm. Koty, nawet mi się nie śmieszcie teraz nic odwalać. Michał mi zaczął biegać właśnie.
O, walka kotów. O, walka chomika, oj.
I teraz muszę lukać na Batmana, bo on już chce wskoczyć w miejsce niedozwolone, a ja tu się muszę skupiać i muszę tak co chwilę wzrok odwracać, czy na pewno wszyscy są. No jeszcze Nelcia teraz wyszła do pomocy. Super, naprawdę jesteście koty.
O, utrudnione te.
Naprawdę utrudnione gamesy, no nie? I kurde, weź, weź, weź tu coś ugraj, no nie?
Mhm.
Kiedy wszystko próbuje ci przeszkodzić. <laughs>
O, o, o.
Pink, pink, pink.
O, ty u mnie skaczesz dwa razy po jednym miejscu, ale śmiesznie to wygląda.
Pink, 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 pink. Wiesz co, nie idę, bo on tutaj się tak zaczaił trochę.
No uważaj na niego, bo to jest ham, to jest ham.
Ham i prostak wleciał na krostak.
O, dokładnie. O, chyba nawet spadł. Chyba że gdzieś u góry.
Jest dajt jakiś. Ktoś tam sobie umrzył.
On chyba spadł, no. Nie, jeszcze jest gościu!
Players alive.
Jeszcze jest gościu na drugim tym.
O nie. To by tak spadł, żeby kurczę, wiesz, żeby od razu w czarną dziurę.
Czekaj, ja mu pomogę w tym spaść. Ja tutaj, tak o.
Dawaj. Sprzedaj mu.
No.
O, koniec.
Ale drugi!
<laughs> Drugie miejsce.
O. O, o, o.
Tak sobie już skakałem tak po jednym, wiesz co, bloczku, żeby jak najdłużej wytrzymać.
No tak widziałem to, widziałem to.
I wskoczyłem w dwa bloczki i to był przypał.
O.
I pospadane. <laughs> No nic, no podium jest, także jest fajnie, słuchaj. <laughs> Dobra.
O.
Także no, to był taki, słuchajcie, powrocik do TNT Gamesów. No, fajnie, fajnie, że tak powiem.
No.
Skill troszkę spadł, trzeba było poćwiczyć, żeby tutaj jakieś fajniejsze rzeczy, że tak powiem, ugrać. Ale dobra. I to co, to kończymy. Także dzięki wielkie za oglądanie.
No.
Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, wbijajcie do Bobixa na kanał, jest oczywiście w opisie, pewnie też w karcie.
Dużo łapek.
Tak, zostawcie łapeczki, łapeczki, łapeczki. I jeśli dotrwaliście do końca, to napiszcie dwóch wertezów. O, bo to jest dwóch wertezów, a jak przyjdziesz tu, gdzie ja jestem, to zobaczysz dwóch bobiksów.
O!
O, widzisz?
O! O, ale akcja! No. O kurde.
Także tak, takie rzeczy.
Czekaj, pa, pa jest. O, pa, jesteś teraz. Dwóch bobiksów, jeden vertez i po środku jesteś. O, ale. Pa, jak król!
Taki mindfuck.
<laughs> Co jest?
Dobra, nie, ja już kończę. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Na razie i cześć.
Cześć, cześć!
Hej, hej.